Cukier krzepi to słowa propagandowego sloganu, którego autorem jest Melchior Wańkowicz. W 1930 roku otrzymał on honorarium w wysokości 5000 zł, które w przeliczeniu na obecne czasy jest równowartością 50 tysięcy złotych za słowo. W czasach do 1900 roku, aby spotkać człowieka otyłego, należało wybrać się do cyrku, gdyż tam byli oni zatrudniani jako atrakcja oraz ewenement społeczny. A jak to wygląda obecnie? Obecnie cukier jest dodawany do niemal każdego przetworu, który możesz spotkać na sklepowych półkach. Znajduje się on także w wodzie smakowej, w płatkach śniadaniowych, w jogurtach, a także w ketchupie. Także, jak widzisz, ludzie biznesu spożywczego zadbali o to, by ciężko było Tobie uniknąć cukru, który znajduje się nie tylko w produktach zwanych słodyczami, ale także w zwykłych produktach i przetworach spożywczych. Najpopularniejszymi skutkami ubocznymi przyjmowania cukru, bez względu na to, czy robisz to świadomie, czy nieświadomie, jest wymieniona wyżej otyłość. Cukier przyspiesza proces starzenia, dlatego że uruchamia on mechanizmy uszkadzające kolagen oraz elastynę, czyli białka wspomagające zachowanie skóry jędrnej i naciągniętej. Cukier odbiera energię. Zjadając coś słodkiego, w bardzo szybkim tempie wzrasta poziom insuliny we krwi, który nie dalej jak po 30 minutach spada poniżej poziomu, w którym byliśmy, zanim to coś włożyliśmy do ust. Cukier jest najprostszą drogą do tego, aby nabawić się nowotworu, co dowiódł, co zbadał oraz za co dostał Nagrodę Nobla Otto Heinrich Warburg. Cukier powoduje próchnicę, dlatego że karmiące się nim bakterie jamy ustnej wytwarzają kwas, który demineralizuje zęby. Cukier powoduje stłuszczenie wątroby, który w obecnych czasach nie dotyka tylko alkoholików, ale także małe dzieci, które są zakochane w batonikach oraz kolorowych napojach. Cukier powoduje trądzik oraz zły stan skóry, który jest spowodowany wydzielaniem się androgenu sebum i powoduje stany zapalne. Cukier pogarsza pamięć i zwiększa ryzyko nabawienia się demencji. Cukier osłabia psychikę i przyspiesza rozwój depresji. Testy wykazały, że szczur uzależniony od cukru oraz od kokainy, gdy ma wybór, wybiera cukier, dlatego że cukier jest 8 razy bardziej uzależniający od kokainy. Dlaczego więc kokaina jest delegalizowana, a cukier nie? O słodzikach może tylko tyle. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem IARC sklasyfikowała aspartam, czyli sztuczny środek słodzący, jako potencjalnie rakotwórczy dla ludzi. A ja to ujmę może w inny sposób. Aspartam ma wysoki potencjał do tego, abyś nabawił się raka.